Dziś w Ciekawizji ciekawy i niezwykły temat, mianowicie połączenie geologii z naszym zdrowiem. A moim rozmówcą, gościem jest pan profesor Maciej Pawlikowski z Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie. Dzień dobry, panie profesorze.
Witam, panie redaktorze, witam.
Panie profesorze, no właściwie po pierwsze, dlaczego się pan, geolog, mineralog, zajął takim no, trochę nietypowym tematem, czyli właśnie kamieniami w ciele człowieka, bo to jest coś zadziwiającego.
To nie są kamienie, tylko to są kryształy, bo kamienie to są gdzieś na górach albo też na ulicy, a to są kryształy, to jest zupełnie co innego, panie redaktorze.
Ale przepraszam, nazywamy to kamienie nerkowe, kamienie żółciowe, tam jakieś inne kamienie, no to mówmy tak po polsku.
No. Dobrze. Dlaczego się tym zająłem? No, sprawa jest dość skomplikowana. Kiedyś mój ojciec zaczął chorować, jak zacząłem się pytać lekarzy, co mu jest, to nie bardzo mogli powiedzieć, oprócz tego, że ma zwapnienia, że tak powiem, w tętnicach, co mnie dalece nie zadowalało, bo my już wiemy, gdzie który atom w jakim minerale się znajduje i w jakiej koordynacji, a tutaj u człowieka to nie wiadomo. No i zacząłem się tym interesować. Im bardziej się interesowałem, tym bardziej okazywało się to przydatne i no takie, powiedzmy, ekscytujące nawet w pewnym stopniu. No więc doszedłem do takiego poziomu, że no, w niektórych sprawach to oczywiście się dzieje przy współpracy z lekarzami różnymi, parę książek z tego wszystkiego powstało, ale dalej prace postępują i w tej chwili siedziałem przez jakiś czas nad taką bardzo interesującą relacją, którą się też zajmowałem. To nie jest książek, tylko moje własne, czy też nasze. Relacją pomiędzy osteoporozą, arteriosklerozą, czyli miażdżycą inaczej mówiąc, i nowotworami. Bo bardzo interesujące jest to, co się dzieje z pierwiastkami, które wyprowadzane są z kości w trakcie osteoporozy, bo wszyscy wiedzą, że kości są bardziej łamliwe, nie zrastają się i tak dalej. No ale z kości wychodzi, że tak powiem, do układu krwionośnego ponad kilo wapnia i fosforu, więc to są poważne ilości, które jeden organizm wydala na zewnątrz, a w drugim organizmie te pierwiastki krążą i natrafiając na odpowiednie miejsca, które nazywają się tak zwanymi centrami krystalizacji, tam zaczyna się tworzyć ta miażdżyca, która blaszka miażdżycowa, jak to kardiolodzy, kardiochirurdzy mówią, która no, zmniejsza prześwit tętnic, tym samym powoduje wzrost ciśnienia tętniczego, dlatego że mamy w naszym układzie krwionośnym około 5,5 litra krwi. No i jak rurki się zwężą, to dalej jest 5,5 litra, czyli ta objętość musi być w mniejszych, cieńszych, że tak powiem, węższych tętnicach. No i to powoduje wzrost ciśnienia tętniczego, a zatem zmusza do mocniejszej pracy serca. Bardzo jest interesujący sam problem tej osteoporozy, bo u jednych się to rozwija szybciej, u innych później. Bez wątpienia obejmuje właściwie wszystkich, a więc proszę sobie policzyć, że to jest problem 7,5 miliarda ludzi na świecie, bo co 70 mniej więcej lat wymienia się cała generacja ludzi. Tyle umiera i tyle się rodzi nowych, a nawet jeszcze trochę więcej, bo nas przybywa. Więc to decyduje o wadze tych problemów, o których tutaj mówię. To dotyczy i panów prezydentów, ministrów i pani sprzątającej przy poszanowaniu wszystkich zawodów, prawda? Więc to jest nadrzędna, nadrzędna sprawa nad wieloma różnymi innymi rzeczami, od której tak troszeczkę uciekamy, bo to tam niby gdzieś jest, ale to nas nie dotyczy, no chyba że coś się ze zdrowiem dzieje. W każdym bądź razie przy osteoporozie też zagadnienie jest dosyć ciekawe, ale właściwie ona się sprowadza do tego, że w trakcie wzrastania organizmu i osiągania pełnej dojrzałości, czyli tak powiedzmy 18-20 lat, sytuacja wygląda w ten sposób, że kości, a właściwie komórki kostne, osteoblasty, produkują taki związek, który nazywa się fosfataza alkaliczna i z tej fosfatazy alkalicznej w kolagenie kostnym, który jest specyficzny, no, krystalizuje minerał. Wszyscy wiemy, że w kościach tam mamy minerały, prawda? I sprawa wydaje się, no to co to za wielkie mecyje? No po pierwsze tak, okazuje się, że jesteśmy fosforolubni. Nasze kości zawierają bardzo dużo fosforu i ten fosfor oczywiście pobieramy z jedzenia i z napitków to w mniejszym stopniu, ale głównie z jedzenia. I w naszym jedzeniu zawartość fosforu jest nieduża. Nasz organizm potrafi prawie że po atomie zbierać te cząsteczki fosforu i wbudowywać je przez specjalną tam procedurę w kości. I to tak trwa do 18 roku życia. Jak organizm już w pełni dojrzeje i tych minerałów jest w kościach naprodukowanych dużo, to zmienia się układ taki, powiedzmy, chemiczny, czy fizykochemiczny właściwie, dlatego że komórki, które są w kościach, osteoblasty, osteoklasty, osteocyty, one się kontaktują z układem krwionośnym, tam dostają tlen, jedzenie, no i jakoś żyją w tych kościach, zamurowane poniekąd. W ich procesach życiowych powstaje między innymi dwutlenek węgla, który jest odprowadzany do krwi żylnej, do mikronaczyń, które są w kościach, no i tam potem wędruje sobie aż do płuc, gdzie dwutlenek węgla jest, prawda, wydychany i przyjmowany jest tlen, to wszyscy wiedzą. Natomiast ze względu na to, jak gdyby zamurowanie tą produkcję tych minerałów w kościach, to odprowadzanie dwutlenku węgla jest utrudnione, bo te komórki są dookoła otoczone minerałami, które poniekąd same wyprodukowały. W związku z tym wzrasta stężenie dwutlenku węgla i dwutlenek węgla, ten produkowany przez żyjące komórki, łączy się z wodą, powstaje słaby kwas węglowy, który obniża pH środowiska, czyli zmienia to środowisko w lekko kwaśne. No, kwas węglowy zakwasza środowisko.
I wobec tego już ten kwaśny czy zakwaszony lekko płyn powoduje rozpuszczanie kości.
Powoduje rozpuszczanie przede wszystkim tego hydroksyapatytu, minerału, który jest w kościach, bo on w środowisku kwaśnym jest nietrwały. I on zaczyna wyjeżdżać, że tak powiem, w postaci jonowej jako wapń, grupy fosforanowe, jeszcze tam różne rzeczy, do układu krwionośnego, gdzie natychmiast po dostaniu się do tak zwanych kanałów Haversa, w kościach mikro, gdzie są mikronaczynia, tam ten fosfor już może krystalizować. Mam takie zdjęcia w postaci kryształków i przytykać mikrotętnice, więc ten obszar, gdzie to się wszystko dzieje, jest jak gdyby zdefektowany, on gorzej funkcjonuje. No i tam zaczyna się rozpuszczanie zarówno tego minerału, jak i kolagenu. Kość robi się krucha, taka łamliwa, prawda, nie chce się zrastać i różne rzeczy inne. To, co dostaje,
No i to wszystko bardzo niedobrze. No to w takim razie nie dałoby się jakoś zapobiegać temu albo powstrzymywać ten proces, no bo
no dość dużo ludzi o tym myśli, ale <laughs> no bo to gdyby tutaj dało się coś zrobić, to jest ratunek życiowy, powiedziałbym, bo sama osteoporoza, no to robi wiele różnych problemów, ale ona jest dostarczycielem pierwiastków właśnie do miażdżycy, gdzie tam ta blaszka miażdżycowa w tętnicach się tworzy i tak dalej, i tak dalej.
no ja myślę.
Natomiast sprawa się sprowadza do tego, że mikrotętnice w kościach, no trochę się, można powiedzieć, że się starzeją podobno jak mikrotętnice w skórze. Można powiedzieć, no w cudzysłowie, że te mikrotętnice w kościach się przytykają i ta część kości no, źle funkcjonuje jak gdyby. A jaki jest patent na to? No, eksperymenty, które żeśmy robili, które są no, dosyć powszechnie znane, bo to nie są jakieś nadzwyczajne odkrycia, tylko na to trzeba troszeczkę, na te zjawiska trochę inaczej trzeba popatrzeć, że w momencie jak złamiemy nogę albo rękę, no to czekamy trochę, wsadzają nam do gipsu i ta noga się zrasta, prawda? Czyli złamanie kości powoduje rozwój osteosyntezy. Zaczyna się kość tworzyć i często w miejscach złamania kość, która powstaje, jest dużo mocniejsza niż pozostała część kości, prawda?
Ale zaraz, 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 ale ja to protestuję, to znaczy co, po to, żeby sobie uratować kości, to trzeba je połamać?
Nie, nie. To mówię tylko na przykładzie, że w procesie złamania, proces złamania kości jest procesem stymulującym nie tylko wzrost kostny, że się kość wzrasta, ale w ogóle powstawanie kości. Czyli jest jakiś mechanizm w organizmie, który można by było prześledzić i uruchomić w miejscach, gdzie jest osteoporoza, ten mechanizm uruchomić po to, żeby tam kość ponownie zaczęła się tworzyć. Przypuszczenia są, co tam może się dziać. No, jednym z takich elementów jest nadprodukcja dwutlenku węgla, który w miejscach złamania, zwłaszcza otwartych złamań, powoduje angiogenezę, czyli rozwój naczyń. Bo wiadomo, że jak się kość złamie, to w tym miejscu tworzy się krwiak, potem w tym krwiaku zaczynają się pojawiać włókna kolagenowe, tworzą się naczynia, no i zaczyna się budowanie kości. To jest ciekawe, że przez pierwsze 10 dni właściwie w tej kości po złamaniu praktycznie prawie nic się nie dzieje. Pod koniec u jednego człowieka 8 dnia, u drugiego 10 dnia wzrasta poziom magnezu, cynku i zaczyna się budowanie kości. Zaczyna się tworzyć kolagen, czyli białko, które ponownie ulega mineralizacji i tak dalej. I potem wzrost kostny mniej więcej od 8-10 dnia idzie lawinowo. To przez 2 tygodnie kość po prostu szaleje, żeby się zrosnąć. I ona właściwie po 3 tygodniach od złamania, jeżeli wszystko normalnie przebiega, ta kość już jest właściwie zrośnięta. Jeszcze nie za mocna, zostawia się jej powiedzmy jeszcze 2 tygodnie, żeby ona się wzmocniła i po 6 tygodniach przeważnie wzrost kostny jest w pełni rozwinięty.
Ale okazuje się, że kość się zrasta jeszcze przez 2 lata po złamaniu.
O!
Cały czas tam procesy oczywiście idą wolniej niż przez te 3 tygodnie, powiedzmy pierwsze, ale na przykład tworzy się kanał szpikowy, który w momencie wzrostu kostnego, wtedy kiedy kość się zrośnie, kanału szpikowego nie ma. No i różne inne ciekawe rzeczy się dzieją. Ale do czego zmierzam? Oznacza to, że w naszych organizmach mądrych w sposób naturalny występuje proces samonaprawy kości. Więc gdyby się temu procesowi dobrze przyjrzeć, no i wykorzystać ten element, który jest kościotwórczy, prawda, no to uruchomienie go w miejscach, gdzie jest osteoporoza, by te kości wzmocniło. Są podejrzenia słuszne, niesłuszne, w każdym bądź razie no, trzeba to wszystko wyeksperymentować, żeby ludziom krzywdy nie zrobić, ale dałoby się to zrobić. I no, na przykład podawanie dużej ilości wapnia i magnezu i tak dalej bezpośrednio do organizmu, gdzie tam jest ta osteoporoza, no jest trochę pomysłem to takim jak właśnie, jak zjemy mózg przeciwnika, to będziemy 2 razy mądrzejsi, to tak paleolitem powiedzmy zalatuje. Bo to trzeba ponownie uruchomić mechanizmy kościotwórcze, a nie zasuwać klientowi nie wiadomo ile wapnia i fosforu, ten taki trójkąt magiczny, który tam w telewizji podają, że to niekoniecznie idzie do kości, bo to nie jest tak, jak zjemy galaretkę, to nam się kości zrosną. Jak zjemy serce przeciwnika, będziemy 2 razy silniejsi. Nie, to takie dosyć proste myślenie. W każdym bądź razie często te lekarstwa na osteoporozę, no to idą w tętnicę i w mózg i w różne inne rzeczy, a niekoniecznie w kości. Ale to jest już osobna sprawa. Na razie mówimy o tym, jak osteoporoza wpływa na resztę organizmu. Jak człowiek się starzeje, co jest procesem w zasadzie normalnym, to wtedy mamy jak gdyby dwa źródła pierwiastków takich biologicznie istotnych, wapnia i fosforu. Jedno to jest to, co dodajemy do organizmu z zewnątrz, czyli pokarm, na przykład białe serki, prawda, mleko i tak dalej, tam żadna stara krowa nie ssie drugiej krowy, tylko człowiek wymyślił, że mleko jest takie zdrowe. Na starość okazuje się to mleko, ta dieta mleczna, no niekoniecznie jest taka zdrowa, chociaż tradycje są, prawda, mleczarnie i nie wiadomo co, bo my na starość tych pierwiastków tak dużo nie potrzebujemy, jak wtedy, kiedy organizm się buduje. I do tego mechanizmu odżywiania dodawany jest mechanizm osteoporozy, gdzie wychodzą wapń i fosfor, czyli jak gdyby dostajemy podwójną dawkę tych pierwiastków, które sprzyjają miażdżycy, sprzyjają tworzeniu się tej blaszki miażdżycowej. Jeżeli są centra mineralizacji tętnic, które mogą powstać w różny sposób. Mogą być genetyczne, mogą być spowodowane wysiłkiem fizycznym, przebytymi chorobami itd., itd. Tam, gdzie występują uszkodzenia tętnic, tam występuje pole elektryczne z ładunkami, zerwane są wiązania jonowe i tam zawsze chętnie się coś przyczepi. U jednego cholesterol, u drugiego wapń i fosfor i powstaje tak zwane zwapnienie, prawda? Najczęściej te blaszki miażdżycowe są dwojakiego rodzaju, bo zawierają i zwapnienie w środku, i zawierają cholesterol. I teraz jeszcze się okazuje, że to jest regionalnie, na przykład na Śląsku większość ludzi ma podwyższony cholesterol, bo tam dieta jest dosyć taka, no górnicy muszą ciężko pracować, muszą jeść. Natomiast w obszarze Jury Śląsko-Krakowskiej, gdzie są wody mocno wapienne, no większość ma głównie zwapnienie, ale to już jest na marginesie. Okazuje się, że te krążące, wyprowadzone z kości pierwiastki, krążąc w układzie krwionośnym, dostają się do różnych tkanek, do mózgu, do serca, do wątroby i tak dalej, i tak dalej. No, odgrywają istotną rolę w przypadku tak zwanego podziału mitotycznego jądra komórkowego. Wtedy jak z jednej komórki robią się dwie, bo komórki rozmnażają się przez podział, nie? Że DNA jednej komórki rozkłada się na dwie takie części, ta spirala, połowa idzie do jednej tworzącej się komórki, połowa idzie do drugiej, błony komórkowe się zamykają i tworzą się dwie komórki z jednej, prawda? Jeżeli ten podział tej komórki następuje w środowisku nienormalnym, to znaczy o zbyt dużej zawartości różnych pierwiastków, w tym pierwiastków wyprowadzanych też z kości, ale też składników kancerogennych, nikotyna i to wszystko, co wiemy, różne zatrucie środowiska i tak dalej, to może dojść do błędu w DNA, w tym dzielącym się DNA na dwie części, może dojść do błędu, do defektu. Zwłaszcza jest niebezpieczny odcinek, który odpowiada za mnożenie się komórki. To jest dość długi odcinek DNA i tam w różnych miejscach tego odcinka może dojść do zdefektowania i skutkiem jest to, że komórka, która ma się mnożyć raz na rok, ona się zaczyna mnożyć bez przerwy. I to zależy jeszcze, co się zdefektuje i co będzie środkiem powodującym ten defekt. Czy potas, czy grupy fosforanowe, czy nikotyna, czy nie. Albo się mnoży bez przerwy i guzy nowotworowe rosną, bo to przybywa tych komórek w sposób szalony zupełnie, albo Cyk, raz na jakiś czas i w ogóle nie ma sprawy. Okazuje się, no bo robiłem badania wielu nowotworów różnych, nie będę tu opowiadał których, ale okazuje się, że w życiu człowieka człowiek przechodzi przez wiele stadiów nowotworowych, z którymi organizm sam sobie radzi. Onkolodzy krakowscy z ulicy Garncarskiej, no, z którymi rozmawiałem, dokładnie mi to wszystko wyjaśnili i silny organizm potrafi sobie z tymi komórkami nowotworowymi poradzić i stopuje cały rozwój guza nowotworowego. No jak się nie da, no to zaczynają się napromieniowania i tak dalej, i tak dalej. A zatem pierwiastki wyprowadzane z kości w trakcie osteoporozy mogą sprzyjać lokalnej mineralizacji tkanek. Tam, gdzie one dotrą, te wyprowadzane z kości i gdzie następuje podział komórki i jest za dużo czegoś, to tam może dojść do tego defektu i namnażania się, czyli tworzenia się tkanki nowotworowej. To jest jeden z powodów, że w wieku starszym, właśnie kiedy częściej ta osteoporoza się rozwija, jest bardziej intensywna, ludzie w starszym wieku częściej zapadają na nowotwory różne, prawda? Bo to jeżeli ten podział zostanie, tej komórki zostanie zepsuty, że tak powiem w cudzysłowie, w wątrobie, no to nowotwór wątroby, a jak w komórkach, powiedzmy, mięśniowych, no to zaczyna się z mięśniami kłopot, no i tak dalej, i tak dalej. Tym sposobem, żeby już nie przedłużać, wygląda na to, że osteoporoza jest nie tylko zjawiskiem niekorzystnym dla systemu kostnego, ale jest niekorzystnym właściwie dla całego organizmu, bo dostarcza nadmiaru pierwiastków.
Panie profesorze, no całkowicie mnie pan zaskoczył, no prawie zamurowało mnie, dlatego się nie odzywałem, bo tak, zaprosiłem do rozmowy mineraloga, który zajął się minerałami albo inaczej kryształami w ciele człowieka, a tutaj się okazuje, że pan tłumaczy nam wiele przyczyny różnych chorób. Jest to zadziwiające i bardzo dziękuję panu za rozmowę, no i za te bardzo ciekawe wyjaśnienia. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś znajdzie pan czas, żeby opowiedzieć o tych swoich niezwykłych pracach i nie tylko o tych, bo przecież pan pracował i z archeologami, i z wieloma innymi specjalistami. No jak widać, mineralog taki wieloinstrumentalny. Także bardzo serdecznie panu dziękuję. A moich widzów i słuchaczy zapraszam na kolejne spotkania z ciekawymi ludźmi.